Mitsubishi świętuje w Paryżu światową premierę zupełnie nowego samochodu koncepcyjnego. To jest ekskluzywny SUV, który wprowadzi markę w świat SUV-ów z wyższej półki i można powiedzieć, że wprowadzi do świata SUV-ów zupełnie nowe rozwiązania. Po raz pierwszy w samochodzie zastosowano aż 4 silniki, to jest napęd hybrydowy, 3 silniki są elektryczne, jeden z przodu, 2 z tyłu i silnik spalinowy o pojemności 2,5 litra. I dzięki takiemu rozwiązaniu oraz temu, że ten układ współpracuje ze znanym z Lancera Evolution systemem kontroli Super All Wheel Control, po raz pierwszy w SUV-ie otrzymujemy takie nieosiągalne do tej pory w SUV-ach właściwości jezdne. Oprócz tego ten samochód, można powiedzieć, że prezentuje też zupełnie nowy wygląd, nową filozofię projektowania Mitsubishi. To jest kolejny samochód, który pokazuje nową twarz i nowe podejście do tego projektowania. On przypomina sztabkę drogocennego kruszcu. I właśnie ten symbol oddaje kilka istotnych cech tego pojazdu, mianowicie właśnie tą innowacyjność technologiczną, ale również jakość. Jakość to jest wyróżnik tego samochodu i wyróżnik nowego Mitsubishi. GT PHEV Concept. Cóż to za ciekawa nazwa. To skrót od Mitsubishi Grand Tourer PHEV Concept. I ta nazwa Grand Tourer wzięła się po prostu od dużego zasięgu, który oferuje ten samochód. To jest aż 1200 km, a 120 km z tego możemy przejechać wyłącznie na silnikach elektrycznych, wyłącznie korzystając z energii zgromadzonej w akumulatorach tego pojazdu. Dwa nowe modele, które pojawiły się na stoisku Mitsubishi w Paryżu, to również Mitsubishi ASX z roku modelowego 2017. Auto po faceliftingu, zmienił się przód, również dostosowano ten przód do nowej filozofii projektowania. To jest przód o nazwie Dynamic Shield, który te słowa oddają zarówno dynamikę tego samochodu, jak i bezpieczeństwo, które samochód zapewnia pasażerom. Drugi samochód, który tutaj prezentujemy w Paryżu, to jest Mitsubishi Outlander z roku modelowego 2017. Wprowadzono kilka nowych rozwiązań. Między innymi deska rozdzielcza została przeniesiona w tej chwili z Outlandera PHEV, jest o podobnym wyglądzie, podobnym standardzie. Ona się bardzo, bardzo podobała klientom, więc dlatego przeniesiono ją do nowego samochodu. Oprócz tego Outlander PHEV oferuje gniazdo prądu zmiennego o mocy 1500 W z którego można pobierać prąd do urządzeń zewnętrznych. Podczas pikniku możemy sobie zrobić kawę, możemy sobie zrobić sok z sokowirówki i te urządzenia mogą być zasilane aż przez 4 godziny tylko i wyłącznie z akumulatora trakcyjnego. Potem oczywiście możemy też korzystać z tego prądu, ale już za sprawą generatora. Jeśli chodzi o Outlandera 2017, modele z silnikami spalinowymi, wprowadzono również kilka nowych systemów bezpieczeństwa. Jest to system ostrzegania o pojazdach w martwym polu, jest to asystent świateł drogowych oraz system zapobiegający kolizjom, który uzupełniono teraz o funkcję wykrywania pieszych. Pojawił się bardzo przydatny system łączności z telefonami komórkowymi. On współpracuje z iPhone'ami oraz wszystkimi telefonami, które pracują na systemie Android. Dzięki temu bez problemu można się połączyć z tym telefonem, rozmawiać, wybierać wszelkie funkcje, wysyłać SMS-y i tak dalej. I obydwa te samochody, i Mitsubishi ASX 2017, i Mitsubishi Outlander 2017, pojawią się na polskim rynku już niebawem, w najbliższych miesiącach.
Skoda na targach w Paryżu wreszcie zaprezentowała najnowszego SUV-a szerszemu gronu odbiorców. Kodiaq jest nieco większy od Tiguana, choć oparty na tej samej płycie podłogowej MQB. To sytuacja analogiczna jak z Golfem i większą Octavią, czy z Passatem i Superbem. W ten sposób znowu dostaniemy więcej przestrzeni. Kodiaq jest w stanie pomieścić nawet 7 osób i do 835 litrów bagażu w wersji pięcioosobowej. Targi motoryzacyjne w Paryżu okazały się dobrą okazją, by wreszcie odkryć trochę więcej szczegółów. Za podstawową wersję Active z silnikiem 1.4 TSI o mocy 125 koni mechanicznych zapłacimy 89 900 zł. Najmocniejsze silniki rozwiną do 190 koni mechanicznych. Do wyboru będziemy mieli wersję z manualną skrzynią biegów, 6- lub 7-biegowym automatem DSG i napędem na 4 koła. Czy nowy SUV Skody okaże się hitem? O tym przekonamy się już na początku 2017 roku. Seat zaprezentował terenową wersję modelu Ateca o nazwie Experience. Samochód w tej wersji będzie dysponował wyższym prześwitem, odpowiednim pakietem stylistycznym i napędem na 4 koła. Pod maską czeka na nas 190-konny diesel połączony z 7-biegowym DSG. W Paryżu Seat podzielił się z nami planami na przyszłość. Już w przyszłym roku poznamy nową Ibizę, Leona po liftingu i crossover o nazwie Arona. A więc czekamy.